Zaczniemy może od takiego pytania dożynkowego trochę. Czy lubi pan polską wieś, a jeśli tak, to za co najbardziej?
Nie mogę nie lubić, bo polskiej wsi, dlatego że sam jestem jej mieszkańcem. Od wielu lat mieszkam poza miastem, w Górach Świętokrzyskich. Wszystkich zapraszam, piękne miejsce naprawdę. I ja jestem, że tak powiem, na co dzień z takimi sytuacjami, no nie chcę mówić rolniczymi, bo rolnikiem oczywiście nie jestem, ale zaraz za moją siatką w dalszym ciągu są pola uprawne i doskonale wiem, kiedy jest okres siewu, a kiedy po zbiorach już użyźniają ziemię <laughs> i bardzo mocno to odczuwać w moim domu, ale dla mnie to jest część przyrody, która jest nierozerwalnym elementem tego, że jest się gdzieś poza blokowiskiem, poza smrodem spalin i tak dalej. Te zapachy mi naprawdę nie przeszkadzają.
Okej, drugie pytanie. Jesteśmy dziś w Obornikach. Czy był pan już tu kiedyś wcześniej i z czym kojarzy się panu nasze miasto?
Proszę mi wybaczyć, ja nawet nie wiem, czy ja tu byłem wcześniej, ale tłumaczę się zawsze i faktycznie bądźcie dla mnie proszę wyrozumiali, bo to jest tak, że kiedy człowiek uprawia tę działalność koncertową bardzo mocno, to zwykle nasze poznawanie miast sprowadza się do tego, że przyjeżdżamy gdzieś samochodem i to jest już to miejsce, gdzie występujemy. Wychodzimy, przebieramy się, idziemy zaraz na scenę, potem, ponieważ zwykle jest już późno, a ja długo śpię z kolei, to następnego dnia nie ma za bardzo czasu, żeby się rozejrzeć gdziekolwiek, więc to nie jest tak, że kiedy się jeździ, to zwiedza się Polskę, raczej nie, raczej zwiedza się miejsca koncertowe i przyjeżdża spotykać z ludźmi. Myślę, że nie byłem. Nie byłem? Nie byłem. No i trafiłem. <laughs>
Myślałam, że może skojarzy się panu z bitwą na głosy. I o to właśnie chciałam zapytać. Jak pan <laughs> wspomina bitwę na głosy i czy ma pan jeszcze kontakt ze swoją drużyną? Czy jakiś wspólny projekt się narodził jeszcze po tym programie?
Bardzo dobrze wspominam Bitwę na głosy i wprawdzie żaden projekt nie urodził się po zakończeniu programu, ale kontakt faktycznie mamy. Jest, może nie ze wszystkimi, jest pewna grupa ludzi, którzy przysyłają wiadomości, którzy pozdrawiają, którzy zapraszają na swoje jakieś, na oglądanie jakichś własnych projektów, na ocenianie ich piosenek i właściwie do tego sprowadza się zwykle udział w tego rodzaju programie, do pewnej nici sympatii, która być może jest w stanie przetrwać odrobinę dłużej i pozostać no właśnie taką przyjacielską nutą pomiędzy nami. Ale skoro tutaj dostałem podpowiedź, że Liber, no oczywiście, że tak, no przecież to bardzo...
Kiedy zaczyna się ten projekt, to jest, już nie pamiętam jaka liczba artystów, 12, 13 chyba zespołów i te takie towarzyskie sytuacje pomiędzy nami zwykle nie istnieją, ale o ile program przemierza kolejne odcinki, to potem tych ludzi zostaje coraz mniej. Potem okazuje się, a kto tutaj ma garderobę za drzwi dalej. No i faktycznie muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o Libera, to była bardzo, bardzo gdzieś tam fajna przygoda, bardzo fajny człowiek, normalnie mówiący, normalnie rozmawiający, a różnie to jest. Ja zresztą wrzucam kamyczek do własnego koszyczka, bo bywa, że ja też nie jestem taki super przyjemny. <laughs> Natomiast no, jesteśmy tylko ludźmi. No, to bardzo fajny facet, ma fajną dziewczynę.
Żonę nawet.
<laughs> Żonę, okej, no to właśnie, to jeszcze... Oboje ich bardzo lubię naprawdę, zresztą oni doskonale o tym wiedzą przy każdej okazji. Zdarza nam się spotykać na jednej scenie, więc ja pamiętam taką sytuację, że jak Sylwia przyjechała na któryś festiwal opolski i tam dostała kilka nagród. Uczciwie mówiąc, nie byłem wtedy do końca trzeźwy, <laughs> ale to nie ma żadnego znaczenia, bo kiedy ona dostała te wszystkie nagrody, okazało się, że mój znajomy ma telefon do niej i natychmiast kazałem mu po prostu dzwonić i rozmawialiśmy. Zresztą, no właśnie, to wspominamy zwykle, kiedy się spotykam z nią czy w okolicach sceny.
Okej. W bitwie na głosy obok profesjonalistów na scenie pojawiają się amatorzy. Ja jestem pracownicą Obornickiego Ośrodka Kultury i w przyszłym tygodniu organizujemy giełdę ofert. Będziemy zachęcać młodzież, dzieci, dorosłych do tego, żeby uczestniczyli w różnych zajęciach, warsztatach. I w związku z tym moje pytanie, czy pamięta pan swoje pierwsze lekcje śpiewu, swój pierwszy występ? I druga sprawa, czy mógłby pan zachęcić właśnie oborniczan, przedstawicieli różnych pokoleń do tego, żeby rzeczywiście uczestniczyli, żeby byli aktywni, żeby rozwijali swoje talenty i pasje?
To przede wszystkim muszę powiedzieć, że tych pierwszych razów było kilka, bo to nie jest tak, że kiedy podejmujemy jakąś chęć zrobienia czegoś, to jesteśmy raz aż tak bardzo wytrwali, dwa, może nie trafiamy do końca zawsze na podatny grunt albo na właściwych ludzi, więc tych pierwszych razów było kilka. Pierwszy raz był, kiedy w szkole podstawowej gdzieś tam byłem w jakimś zespole wokalnym. Pierwszy raz, kiedy ja sam chciałem się zacząć uczyć śpiewać. Pierwszy raz, kiedy stworzyłem ze znajomymi ze studiów zespół i wtedy nam się zaczęło troszkę udawać. I te pierwsze razy trwają, dlatego że Śpiewanie to nie jest taka prosta czynność, mimo wszystko. Nie aż tak prosta, jak się wydaje. I człowiek, jeśli chce pozostać gdzieś tam w dobrej kondycji i być coraz lepszym, to musi się cały czas, nie chcę powiedzieć, że uczyć, nie chcę straszyć tych ludzi, którzy mają jakąś pasję w sobie, ale faktycznie ja raz, dwa razy w roku zawsze mam dosyć taki intensywny obóz, w cudzysłowie oczywiście, spotykam się po prostu z trenerką śpiewu tydzień, 2 tygodnie, codziennie po kilka godzin i to daje pewne efekty. Więc, ale gdzie to wszystko się zaczyna? Zaczyna się w nas samych. Czy mamy pasję? Nie jakiś chwilowy moment, że myślimy sobie, że okej, będziemy śpiewać, a potem będziemy tańczyć, a potem będziemy pisać i tak dalej. To się oczywiście zdarza w każdym z nas, ale jeżeli mamy prawdziwą pasję, to od tego się wszystko zaczyna i wtedy tych pierwszych razów może być kilka. Oczywiście, że próbujcie po prostu i tyle, próbujcie.
A czy w dzieciństwie na przykład brał pan lekcje rysunku albo tańca towarzyskiego, albo jakieś inne jeszcze lekcje? Jakie jeszcze pasje w panu drzemią?
No, więc właśnie na szczęście nie. Ja zawsze miałem tę jedną pasję, zawsze wiedziałem, że będę chciał stać na scenie jako wokalista i tej pasji byłem wierny. Mogę powiedzieć, że kiedy w którejś z pierwszych klas szkoły podstawowej dostaliśmy na plastyce takie zadanie, żeby narysować plakat o przyjaźni polsko-radzieckiej, bo takie były czasy, więc pomyślałem, że zacznę od orła białego. No i tak niefortunnie to próbowałem namalować godło, że pani od plastyki przyszła i powiedziała mi, że właściwie to chciałaby mnie zapytać, co kura ma wspólnego z przyjaźnią polsko-radziecką. I tak moje zdolności plastyczne zostały skomentowane, ja to wziąłem sobie do serca i już staram się trzymać tej jednej pasji. Mam wrażenie, że ona do końca życia przy mnie pozostanie.
I jeszcze na koniec może pozdrowienia dla oborniczan i na tym już skończymy.
Cześć, dzień dobry właściwie, bo jestem przecież poważnym <laughs> artystą. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich oborniczan. Andrzej Piaseczny. Trzymajcie się.
Bardzo dziękuję.